Towarzysze, więc będzie to spontaniczna reakcja na dzisiejszą bardzo dobrą informację z Londynu dotyczącą słynnego klauna Borisa Johnsona, który ogłosił, że nie będzie już premierem Wielkiej Brytanii. Decyzja Johnsona ma oczywiście związek z porażką Zachodu w wojnie na Ukrainie, porażką militarną. Kilka dni temu został wyzwolony Lisiczańsk i tym samym cały obwód ługański jest już wyzwolony od banderowców. Porażką ekonomiczną, mianowicie Boris Johnson, który był jednym z głównych prowodyrów konfliktu Zachodu z Rosją, konfliktu ekonomicznego, nakładania sankcji, sankcji, które miały w ciągu kilku dni położyć gospodarkę rosyjską na łopatki. Okazuje się, że stało się zupełnie inaczej. Rubel, który miał tutaj zbankrutować, się umocnił, a tutaj kwestie surowcowe doprowadziły do wzrostu ceny surowców, dzięki czemu Rosja eksportująca gaz i ropę jeszcze więcej zarabia niż przed, przed wybuchem wojny. Mamy to oczywiście także do czynienia z klęską polityczną czy geopolityczną. Rosja miała być izolowana na forum O N Z-u, Rosja miała być izolowana na forum świata. Okazało się, że na forum świata izolowany jest przede wszystkim Zachód, yy, więc tutaj porażka na każdym możliwym yy, szczeblu. No, oczywiście tutaj media zachodnie nie chcą przyznać racji. Jako pretekst oficjalnej dymisji podano informację o tutaj aferze rozporkowej, że jeden z głównych współpracowników Borisa Johnsona jest, jest tutaj za, pogrążony, właśnie oskarżony o molestowanie seksualne mężczyzn w partii konserwatywnej. No i może ten, ten tutaj wątek troszkę pociągnę, no bo jeśli mamy sytuację, jakby z tych tutaj przecieków możemy domniemywać, że polityka w elitach Wielkiej Brytanii jest właśnie opiera się na jakichś takich relacjach hierarchicznych, w których to relacje hierarchiczne są uzupełnione o podległość seksualną, a więc osoba niżej w hierarchii musi tutaj świadczyć usługi seksualne swojemu protektorowi. Więc ponieważ Wielka Brytania w ostatnich miesiącach rozpoczęła próbę budowania jakiejś takiej alternatywy dla Unii Europejskiej. No jest to temat bardzo ważny dla nas Polaków, gdyż tutaj Polska miała być jednym z filarów tej Unii Europejskiej bis.
tej nowej U P A, w skład której właśnie miała wchodzić Ukraina, Polska, Anglia, czy też szerzej właśnie także kraje bałtyckie i może ktoś jeszcze, więc jeśli tutaj powstawała nowa struktura polityczna i ta struktura polityczna także miała charakter hierarchiczny, wiadomo było, że najważniejsze decyzje w tej strukturze mieli podejmować Brytyjczycy, to ja stawiam tutaj otwarte pytanie, czy Boris Johnson spotykając się z premierem Morawieckim, czy Boris Johnson spotykając się z prezydentem Dudą, czy Boris Johnson yy, właśnie spotykając się z Zełenskim, czy Boris Johnson eksportował te praktyki seksualno-polityczne znane właśnie z londyńskiego City. Yy, zadaję wprost pytanie, czy Boris Johnson molestował seksualnie premiera Morawieckiego, czy Boris Johnson molestował seksualnie prezydenta Zełeńskiego. Yy... <laughs> Dobrze, więc żarty żartami, no oczywiście wszystkie te palanty, które, które właśnie tutaj takie uwierzyły, że Zjednoczony Zachód jest niepokonany i już wkrótce tutaj właśnie pokona wojska Ługańskiej i Donieckiej Republiki Ludowej, że już tutaj właśnie yy, już nawet nie chce mi się tego powtarzać, no w każdym razie tak jak w trzydziestym dziewiątym roku, tak i tym razem Polacy swoje wielkie nadzieje geopolityczne, wielkie nadzieje w konflikcie pokładali w rządzie brytyjskim. No okazuje się, że Boris Johnson, Boris Johnson, który jeszcze kilka dni temu zapowiadał, że w obliczu tak ważnego konfliktu jak wojna na Ukrainie, on się nigdy nie poda do dymisji, nigdy się nie poda do dymisji, bo on nie może zdradzić żołnierzy walczących na Ukrainie, on nie może tutaj ten, no okazuje się, że jednak może zdradzić żołnierzy walczących na Ukrainie, więc, więc cóż, no, cieszymy się, cieszymy się, że Boris Johnson poszedł sobie, e, idzie i już nigdy do polityki nie wróci. E, I co? I prosimy o jeszcze, prosimy o jeszcze, więc nie ma już Borisa Johnsona. Teraz towarzysz Michał oczekuje, że następny w kolejce, który zniknie w niepamięć, będzie ten klaun z Kijowa, będzie ten aktorzyna, który od czterech miesięcy nosi tą samą brudną, zieloną koszulkę. Zełenski, idź w ślady Johnsona, także podaj się do dymisji. I ty, Duda, i ty, Morawiecki, wy wszyscy jesteście odpowiedzialni za tą wojenną histerię. Wy wszyscy jesteście odpowiedzialni za zubożenie ludności w Europie przez te głupie sankcje, które nakładacie. Ludzie w Europie są coraz biedniejsi. Idźcie śladami Johnsona, podajcie się do dymisji, póki nie jest za późno.